Następny odcinek z tawerny to już kolejny, nie pamiętam który. W tym odcinku chciałabym iść i zobaczyć, co jest za naszym, za naszą tawerną, co się tam skrywa bardziej, jeżeli w ogóle cokolwiek się skrywa. Pamiętam też, że doszło nam parę rzeczy, że zrobiliśmy parę rzeczy i, i to jest super. Odcinki z tawerny będą się pojawiać raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. To będzie wszystko zależne od tego, jak aktualnie będę mieć czas albo chęć na nagrywanie, bo też żeby nagrywać fajnie i opowiadać o tym, to trzeba mieć chęć na gierkę. Dlatego w niektórych przypadkach po prostu rezygnuję z gierki, ewentualnie gdzieś tam mówię, że przerywam i zostanę w następny, następny czas, jakby w następnym tygodniu na przykład, albo w kolejnym dniu. No to już zależy. Dobra. Tu mamy. O. Nasza wróżka. Trzeba ją nakarmić? Trzeba nakarmić. O, ty chcesz piwo. Ty się zaraz zalejesz w trupa, ale nie ma problemu. Dwie kiełbasy i stek. O Jezu, to są wieszaki. Tu nie ma nic innego. I stek. Zupę też mamy. Dobra, oni sobie tam odeszli. E, tu mi się kaktus wywalił. Proszę zostawić mojego kaktusa w spokoju. Wow, a coś mi znikło? Nie. Dobra, tu mamy za trzysta coś. Zobaczmy prawie co możemy zrobić. Uj. No możemy dużo. Pomocnik level dwa, tutaj dodatkową tacę. Mamy dodatkową tacę, moi drodzy, no. Teraz mamy. Czekajcie, gdzie jest moja druga taca? A, how I can do this? Jesus. No, wyłączyłam. Tacę. Ja chcę drugą tacę. Czy ja mam ją skądś odebrać? Czekajcie, czekajcie. A, mam jeszcze kask. Zapomniałam o kasku. Możemy go tu postawić. O. Idę, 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 idę. A, mam, fajnie. A, i mogę steki sobie, jak zrobię, to położyć w innym miejscu. Super, dobra. Idziemy teraz tu. Za tę tawernę. Co tu jeszcze, czy to coś jeszcze zostało? Bo on tam mówił o jakimś jedzeniu.
To ja pamiętam. Tutaj koła jakieś, tu coś. Tu jest... O, dziennik banana. Nowy człowiek tu idzie. Znalazłem um, coś tam blisko rzeki. Okej. Tu mamy latarnię. I wydaje mi się, że tam już nie możemy przejść, że to będzie zablokowane. O, lol. To nie jest zablokowane. No tam jest ten miecz. Tutaj już nic więcej nie ma. A tutaj? Jest ten płot. Płot. Nie da się? Nie da się przejść. Zaraz to ogarnę. I tutaj co? I tam musimy iść prosto do rzeki? Czy o co chodzi? Tutaj też jest coś. Jest. No nie można iść. To jest latarnia. No i tutaj jest ta rzeka. Zobaczmy, co tutaj, co tutaj się stało. What? Widzicie? Widzieliście, co to jest? To żyje w ogóle? To się schowało. To się schowało. Jest zakaz pływania. Ale co to było w ogóle? Jakiś laguna, czy król wie co? To się schowało. No spoko, ale dalej z tym listem to nic nie wiadomo. W sumie. O, wyłowiło się, patrzcie. O. A, im bardziej się podchodzi, to to się chowa. Nieźle. Widzicie? Chowa się. <laughs> Dobra, nie będziemy się bawić. Co to w ogóle za stworzenie jest? A tam coś się świeci. Słuchajcie, tutaj nic nie ma. A tutaj się coś świeci. O, coś znalazłam. Coś tu niedawno był, okej. Warto tu się rozejrzeć. No dobra. Papier. Król wie. To jest ten, papier do dupy. No i co? No i tyle tylko, tak? Nic ciekawego nie ma. Hm. Nic nie ma. Więc wracamy. Oprócz tego tamtej rzeki, dobra. Mm, tu mamy brudny stół. Tutaj tak, zupa. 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 Piwo, kiełbasa, stek. Stek dwa razy. Piwo. Oj, kiełbasa. Mamy.
Pyk. Pyk. Teraz możemy zamknąć. Potem posprzątać. I będzie gitara. Do kolejnego poziomu, no ja wiem, wiem. Ale nie chcę tego na razie robić. No i widzicie, list przyjaciela warto sprawdzić teren za tawerną. Wygląda na to, że został okradziony. No i właśnie tutaj, no co można powiedzieć? Byliśmy za tym i nic tam nie było. Dobra. A, no tak, bo mogę więcej wziąć. Mam ten stół. A tutaj ognia potrzebuję. A, co ona może jeszcze zrobić? Bo zapomniałam, że ją ulepszyłam? Nie, nie ulepszyłam jej. Może sobie yy, włóczenie zrobić, o. Posprzątać. Wiadomo, jak to tawerna, no trochę syfu jest. Ale no też trzeba wziąć pod uwagę, że no nie zawsze będzie czysto. I to jest ciężka praca mieć tawernę własną. Trzeba też dużo sprzątać, dużo kontrolować, co tu się dzieje i inne tego typu rzeczy. Mhm. Dobra. Teraz tak, wszędzie trzeba ognia. Idę sobie najpierw zupę porobić. O. Potem wodę. Jeszcze trzeba zamówić do zupy i w ogóle do wszystkiego. Już sobie zamawiam. Zamawiam tutaj zasoby. Myślę, że tak piętnaście na pewno. Tutaj dziewiętnaście. Tutaj zdychę, tutaj zdychę. I ze dwa. Mamy trzysta trzydzieści. Patrzcie, jak się wyrobiłam ładnie z tym. Widzicie, można było. Robimy sobie przygotowawcze tutaj wszystko. Mieszany, mieszany na cienkim, jak to mówią. Mieszany, mieszany na cienkim. Cienkim, mieszany, o.
Mamy perfekto zupę. Super. A teraz jeszcze chcę to i to położyć tu. Mamy więcej rzeczy. Mm. Dobra, mogą sobie te zupy zostać. Kolejno. Możemy ich wlać. Teraz tak, idziemy po kolejne drewno. O, jedno, jedno tylko chciałam, ale niech będzie już tak jak jest. Teraz. Tniemy. Czu. I kolejne. Master Chef. Ania Chef. Dajemy radę. Stłuczenie. To jest chyba najlepsze, co może być. Dobra. Kolejne. Yep. Perfekto. Ulala. Kolejne. Kolejne cięcie. Proszę bardzo, ludzie, tutaj. Gdzieś go jeszcze można wytłuc. Tutaj te pięknie. Pyk. Pyk. Mamy fulla prawie. Chyba. Można jeszcze chyba zrobić tam, żeby było na więcej. Robisz dzień przed i jest ekstra. No i mamy fulla. Dobra, teraz piwo. Kiełbasa jeszcze. Dokoksimy kiełbasę. O, już szósta rano. No to czekajcie, to już można otworzyć. Oni się dopiero będą schodzić. Z tą zmiotką. O, dobra. Mamy czysto. Jeszcze tylko piwa i będziemy zadowoleni. Czemu by nie?
Zaraz jakieś tam ludzie chodzą. O, a tam nie ma żadnego złodzieja już? Nie. Przez to, że bad, to chyba, że się ulało, to trzeba posprzątać. Ale co ja tam wiem. Dobra, teraz tak. Nie, wróżka na razie nie musi myć. Ja sobie wezmę o, stejki. O, super. Proszę bardzo, panowie. A jeszcze zobaczmy tutaj stolik. Meble. Aha, czyli mogę tylko dwa. No to będziemy czekać i dwa zamówimy. Teraz tak. Tutaj tam byliśmy, teraz idziemy tutaj. Coś nas tutaj zaskoczy. Coś mnie tutaj zaskoczy. Chyba nie, bo tam wejść nie mogę. Tutaj ta laguna była i w sumie... O, jaki ło. Jaki obrzym. Prawda. Idę. Nic już mnie nie zaskoczy. Już chyba wszystko przeszłam. Ale nie wiem dalej, o co chodzi z tym ziomkiem. Z tym moim ziomkiem, co tam zostałam okradziona. No to zostałam, no. Hmm. Zaraz się dowiemy. Piwo jeszcze jedno. Jasne, nie ma problemu. Idę, idę. Okej, kolejnych tutaj gości. Jak ktoś wie, o co chodzi z tym listem, też może dać znać. Jak to widzi i w ogóle co widzi. W liście, list, liście przyjacielskim. Zaraz wam pokażę, o który chodzi. O tej. No, że zostałam okradziona, no ale... To byłam. A, to tu się klika, nice. Trzy razy zupa.
Dobra, położyłam sobie cztery, to będzie na zaś. I idę, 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 idę. I już, już, już. Tutaj muszę sobie kupić dostawa, meble, dostawa. Będę miała dwa dodatkowe meble. I super. Dobra. Mam teraz całą petę tutaj. Proszę. Zupa. Zupa, zupa. Okej, stricte na razie nikogo nie ma. Ale możemy, mogę zrobić tak, że idę za tą tawernę. No i patrzcie, jestem za tawerną, chyba że tutaj mam iść. O, to też może być, że punkt centralnie za tawerną. Na przykład tutaj. Mm. O! Faktycznie. Coś tu jest. Zdjęcie przyjaciela. Mm. Okej, mamy zdjęcie naszego przyjaciela. Tutaj wisielec wisiał. Także ciekawe, czy o to chodziło. No ale zdobyliśmy coś tam. E, widzieliśmy lagunę. Mamy przyjaciela. Są takie mini taski. To jest super. Zdjęcie przyjaciela postawimy tu. O. E, tam trzy kiełbachy. Już. Już idę, już idę. Tam. Tam, taram. Taram, tararararam. O, kiełbacha. Proszę bardzo, tutaj. No idź mnie pan stąd, bo mnie brudzisz, a ja nie chcę brudu już. O, a tutaj tak ładnie wszystko znikło. A, talary się wysypały. U. I tutaj już myją, myją tu. I po co, po co tam. Ma karczma jest na glanc.
Ui. Panie, co pan chce? Chcę kiełbasę i zupę. Proszę, mi troszeczkę odbija w tej grze. I teraz ten list znikł. No dalej jest ten sam list. Jesus Christ, ja już tyle odkryłam, że, że w tym odcinku to tam starczy <laughs> odkrywania. Mamy zdjęcie przyjaciela. No nie, niech tak stoi, pięknie hełm. Mamy wszystko, co zdobywamy, jest git. Mamy rybę. Mamy tu. Proszę bardzo. I teraz, moi drodzy, jeszcze raz idziemy za tawernę. Tam już nic nie było. Ale udamy się w tym kierunku w takim razie. Nie wiem, nie, no tutaj. Coś tutaj, tutaj. O co, o to chodzi. Za tawerną to jest półka. Tu jest coś, tu jest coś tam. Tu jest coś tam. Nic tu się nie da zrobić. Tutaj przy tym też się nic nie da zrobić. Tutaj wyzbierałam to. No szczerze mówiąc, tu jest ten list, że nowy człowiek tu idzie, znalazłem nowe miejsce blisko rzeki. Okej, okej, dziwne. Dziwny koleś. Dziwny typ. Okej. Sobie dam steka, a nie wiem, dużo chcecie. Wezmę wszystkiego po trochu. Zupę i to i ciul wie, co wy chcecie, bo nie chce mi się patrzeć na te zamówienia. Mm. Idę. Wszystko dobrze? Dobrze, super. I jeszcze zupa i dwa steki, okej. Um, ciężko. Już. Proszę bardzo. I znowu mi ktoś nadreptał. Znowu mi ktoś podciula robi. Tak to się panowie i pany nie bawimy. Pomocnik wróżka, mamy. I teraz co ona może robić? Ło! Mamy aż ich trzy. Karmimy, to tak. Pomywaczka. Kelnerka i kucharz. Ale zajebiście. Kamomilla, róża. Okej. Okay. Nice. What the fuck, ale śmiesznie.
Może chyba, że tylko z tego, może... Nie, no może kiełbasę brać? I co? Bierze sobie kiełbasę? Aha. Nie wiem, co ona robi. To ja mam wziąć i tu na przykład położyć? I ona na przykład sobie stąd weźmie? Nie wiem, nie wiem. Zakłada. Nie wiem. Hmm. Ale dziwnie. Dziwnie tak. Rany, nie mam wody. No. Nie ma wody na pustyni, to cię złym nie czyni. O. Idę, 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 idę. A, nie. Tu. To powinno ogarnąć. Czyli czyści to. Super. Ty kim jesteś? Kucharzem. Kucharz. Może tak być. Mhm. Mamy to. No co, ona przyleci? Nie. To się zwiesiła czy coś. Hm. Ponieważ pieniędzy jest. Chyba tutaj. Czyszczenie. Mamy wycieraczkę. Nice, większą. I to bardzo, bardzo fajnie wpływa.
O matko. Okej, tu. Jedno piwo. Okej. Idę. Ona dokłada. No woda jej się skończyła. A, tu ogień jeszcze. Kurde. Zapomniałam o ogniu i teraz zobaczymy, czy to coś poleci. Leci robić. Ale czad. Mm, muszę o, tutaj zrobić. O matko. Trafiłam. Nice. Kręcę wodę na osłodę. Dobra. Jak już tu czyści, to niech czyści. Czekajcie. Dobra. Moi drodzy Państwo mili, w tym odcinku dużo się zdarzyło. Bo i wróżki, i mamy e, wisielca, który był, i mamy potwór z Loch Ness. Że mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o tym, że wszystko, co robicie, to naprawdę jest dla mnie przemiłe. I że bardzo doceniam to, że jesteście. Cześć i pa!